Trzy auta. Nagrywa Mateusz Bartosik i Adrian Bartosik. Nagrywamy razem film pod tytułem z, z, mierzenie szybkości, mierzenie szybkości trzech aut. Pierwsze widzicie Infernus. Wypróbuj, teraz go testujemy. Włączamy nitro i z górki. Jego prędkość to dwieście czterdzieści siedem kilometrów na godzinę. Wracamy na miejsce.
E, teraz przetestujemy.
Teraz bierzemy drugie auto.
Sa, sam nie wiem, jak się nazywamy, więc sprawdzimy.
Mm, drugie auto to jest Buffalo. Nie wincie mnie jak za to jak czytam, bo nie wiem, jak to się czyta. Teraz tego testujemy.
I jego prędkość to dwieście sześćdziesiąt siedem.
To dwieście siedem kilometrów na godzinę. Ty ukośnik P dwa. Sportowe.
Teraz był
I teraz wypróbujemy Super G T.
Supix G T X. Tutaj. Nitro ma? Ma. I
Włączamy nitro.
start.
I gaz!
E, to jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kilometrów na godzinę.
dwieście chyba tam było.
To powiedzmy, że dwieście.
No i cześć i nara. To cześć i na razie.